Od dawna huczy o ślubie Kazimierza Marcinkiewicza i jego narzeczonej Martyny. Teraz polityk wymownie wypowiedział się o ceremonii. Czy po raz trzeci stanął na ślubnym kobiercu? Kazimierz Marcinkiewicz pełnił funkcję premiera Polski w latach dwa tysiące piąty do dwa tysiące sześć, będąc członkiem partii Prawo i Sprawiedliwość. W swojej karierze piastował także stanowisko prezydenta Warszawy. W dwa tysiące siódmym roku opuścił partię. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku były premier został doradcą jednego z szejków w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Jego życie prywatne budzi spore zainteresowanie. Dwukrotnie zawierał związek małżeński. Z pierwszą żoną, Marią Marcinkiewicz, spędził trzydzieści lat i mają czworo dzieci. Rozwiedli się w dwa tysiące dziewiątym roku. Jego drugą żoną była Izabela Olechowicz, z którą często pokazywał się publicznie, ale rozwiedli się w dwa tysiące osiemnastym roku. Obecnie Marcinkiewicz jest w związku z Martyną Kinasowską, bizneswoman, malarką i fotografką, którą poznał w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Warszawie. Zapatrzyłem się na nią, a ona odwdzięczyła się tym samym. Nie mogliśmy oderwać od siebie oczu. Pierwszy raz w życiu doświadczyłem takiego zafascynowania. Kłócimy się, kto kogo zaczepił pierwszy, kto rozpoczął tę znajomość, tę niesamowitą relację, to zakochanie, tę miłość, ujawnił na Instagramie. Kazimierz Marcinkiewicz jest zauroczony Martyną Kinasowską. Para zaręczyła się i planuje ślub. Kinasowska podzieliła się w mediach społecznościowych szczegółami dotyczącymi ich wizji tego wyjątkowego dnia. Sukienka już jest i nie będzie żadnych tiuli, księżniczek. Prosta, skromna, ale za to bardzo krótka, z długim wycięciem na plecach. O tym, że jesteśmy już po ślubie, dowiecie się dużo później, zdradzę kiedyś kilka kadrów z tego dnia. Skromność. Szczęście. Miłość. Bez balu, ujawniła Martyna. Narzeczona Kazimierza Marcinkiewicza zdradziła, że planują skromną i kameralną uroczystość. Przypomnijmy, że dla polityka będzie to już trzeci ślub, więc możliwe, że preferuje bardziej intymne wydarzenie, skupione tylko na nim i jego partnerce. Portale już wcześniej próbowały dopytać Marcinkiewicza o zmianę stanu cywilnego, jednak on konsekwentnie unikał udzielania odpowiedzi na te pytania. Milczenie jest złotem, te pół roku milczenia, o związku, przypis redakcji, było takie piękne, westchnął Kazimierz Marcinkiewicz w odpowiedzi dla Faktu. Wobec licznych spekulacji, Plotek również postanowił zapytać Kazimierza, czy rzeczywiście poślubił już Martynkę, jak często mówi o narzeczonej. Nie potwierdzam i nie zaprzeczam, opowiedział Marcinkiewicz dla portalu. Portal zapytał również o obecne życie Kazimierza, który nie planuje powrotu do swojej wcześniejszej kariery zawodowej. U mnie jest zawsze dobrze. Zawsze jest wszystko dobrze. Zawsze, we wszystkich aspektach jest wszystko dobrze, wyznał Plotkowi Marcinkiewicz.